Not this.
Rok temu zabrałem pięć mam w wyjątkową podróż. Oderwałem je z codziennej rutyny, aby pod okiem specjalistów od wizerunku zmienić nie tylko ich wygląd, ale i sposób myślenia, aby wyglądały i czuły się pięknie. W tym roku, po wielu waszych pytaniach, powracamy z projektem, a naszą przygodę zaczynamy w Centrum Handlowym Ferio. Zapraszam was do oglądania.
Sorry, I ain't got no money. I'm not trying to be funny, but I left it all at home today. You can call me what you wanna, I ain't giving you a dollar. This time I ain't gonna run away. You might knock me down, you might knock me down, but I will get back up again. You can call it how you wanna, I ain't giving you a dollar. This time I ain't gonna run away. This time, this time, this time, this time I ain't gonna run away.
Zadbane dłonie to wizytówka każdej kobiety. Zabrałem nasze mamy do salonu Style and Glamour. Zapraszam do środka.
Not this.
Biolifting i mumasaż, czyli jedyne bezinwazyjne metody na to, aby twoja skóra wyglądała młodziej i piękniej. Tutaj nasze mamy naprawdę się zrelaksują. Zapraszam do salonu Wele. Tylko temu miejscu mogliśmy powierzyć włosy naszych mam. Jest z nami po raz drugi. Salon fryzjerski Spokojna Głowa.
Where are you now? Under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside me. I'm fading.
Ta-da.
O, wow!
Jak?
No pięknie, ale mo, jaki mocny, Boże!
Mocny?
Mocny!
So lost.
O ja!
Never met what I needed. I'm letting go.
Super.
I'm breathing alive. Where are you now?
No to tak teraz wyglądasz.
Under the bright, the faded lights, you set my heart on fire. Where are you now?
Gotowa? Tada! Jak wyglądasz? Dobrze? No to dobrze. To jedziemy na sesję.
Jesteśmy najlepsi! Where are you now? Under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside me. I'm fading. I'm fading. So lost, I'm fading. I'm fading. So lost, I'm fading.
Chciałbym wam powiedzieć, że te dwa dni były dla nas bardzo ciężkie. Ja witam mamy, które wzięły udział w tamtym roku. Wielkie brawa dla nich. Bardzo się cieszę, że jesteście z nami. Nie będę was trzymać w niepewności i nie będę tego przedłużać. Pierwszą mamą, którą zobaczycie, to będzie Emilia. Emilia była trochę przestraszona, jak do nas przyszła. Zobaczcie, jak wyglądała na początku tej przygody. No, wielkimi brawami zaprosimy na scenę teraz Emilię. Zobaczcie, jak się zmieniła. Emilia, powiedz, co ci się najbardziej podobało w metamorfozie?
Ogólnie całość była rewelacyjna, natomiast fryzura odmieniła chyba wszystko, co było możliwe, a dopełniłeś te dzieła.
Tutaj zapraszam cię do twojej rodziny. Słuchajcie, kolejną mamą, którą zobaczymy na tej scenie, to będzie Kasia. Zobaczmy, jak wyglądała przed naszą metamorfozą. To była jedna z najfajniejszych metamorfoz, jakie mieliśmy w całości trwania tego projektu. Na pewno będziecie zaskoczeni. Kasia była trochę przerażona, ale myślę, że to nie jest jedynie tylko jej nowy początek wyglądu, ale też zmiana i więcej pewności w siebie. Zapraszam, Kasia, na scenę.
Kasiu, jak się czujesz?
Świetnie, bardzo dobrze.
Tutaj mamy kamerę, nie uciekaj.
<laughs> Wspaniale.
Obiecałaś, że nie będziesz się bała.
Nie boję się, jest wspaniale, było wspaniale i czuję się świetnie.
Słuchajcie, pewna siebie, świadoma siebie kobieta. Muszę zapytać męża, jak metamorfoza.
No, świetnie, jestem zaskoczony.
Przed nami będzie kolejna mama. Mama Mariola. Zobaczcie, jak wyglądała przed metamorfozą. Zapraszam cię na scenę. Mariola.
Bałam się strasznie, jak e, poczułam nożyczki na karku. To zziębnęłam dosłownie, ale potem już jakoś poszło.
Wielkie brawa dla mamy Marioli. Ja nazwałem tą mamę Rihanną. <laughs> Ona już pokazuje, zabiję cię, zabiję cię za to. Ale słuchajcie, musicie ją zobaczyć. Zobaczcie, jak wyglądała przed metamorfozą. Boże. Ej, wiesz co, ja sam się cieszę z tej metamorfozy. Jak ci się podoba?
Bardzo było fajnie, to chyba największa przygoda w moim życiu.
Nie będę cię męczyć, bo widzę, że masz łzy w oczach. <laughs> Bo ci się makijaż rozmija, a obiecałaś, że idziemy na imprezę. <laughs> Jeszcze raz wielkie brawa dla niej. Słuchajcie, zapytam teraz rodziny, jak wam się podoba metamorfoza?
No, Super, piękna.
Jedna z uczestniczek całego projektu, która generalnie na wszystko się zgadzała. Pytam się, czy chce mieć włosy rude razem z Sylwią, czy chciałaby mieć blond. Róbcie co chcecie. Pytam o makijaż, jaki by chciała mieć. Róbcie co chcecie. No to zrobiliśmy. Zapraszam na scenę. Odnalazłaś się na sesji?
Odnalazłam się.
Chyba Maciej dobrym jest fotografem, co?
Tak, tak, na pewno.
Odstresował was bardzo. Słuchajcie, wielkie brawa dla Joli. Jakie są wrażenia? Jak wam się podoba?
No fantastycznie, mama po prostu nie ta mama.
Pięknie, kolory podbiera.
Pięknie.
Dla nich. Naprawdę zrobiliśmy z nimi kawał dobrej roboty. Kochani, a ja zapraszam na środek również mamy, które wzięły udział rok temu. Nie no, słuchajcie, wyglądacie obłędnie. <laughs> Jak poznaliśmy was rok temu, chyba było trochę inaczej. Co się zmieniło? Kilka słów.
Wszystko.
A u ciebie?
No myślę, że częściej chodzę do fryzjera. To się zmieniło.
A u ciebie?
A u mnie moja pewność siebie jest jeszcze, że tak powiem, pewniejsza. <laughs>
No ja też chyba jestem bardziej pewna siebie trochę.
Bardziej pewniejsza siebie.
Tylko wiara w siebie i to, że człowiek nagle zauważył, że jest atrakcyjny, tak?
Wielkie brawa! Słuchajcie, to jest niezwykły projekt. Mam nadzieję, że spotkamy się już za rok. Teraz zapraszam Was na lampkę szampana. No i świętujcie, bawcie się z mamami, nowymi mamami, <laughs> ale tymi samymi cały czas. Wielkie brawa. Dzięki!
Call me anytime if you see the lightning, ever feel alone, you can always find me. We've got a wild love raging, raging. Call me anytime if you see the lightning, ever feel alone, you can always find me. We've got a wild love raging, raging.